Ktoś dziś śpi do południa, ktoś inny przewija telefon, a oni biegną półmaraton. Czy uważasz, że zdrowie to wybór?
Tak, zdrowie to zdecydowanie wybór. Do tej pory leżałam na kanapie, nic innego w tej chwili wybrałam zdrowie, ćwiczę, jeżdżę na rowerze, próbuję pływać, także jak najbardziej. Polecam wszystkim.
E, tak, jak to mówi moja mama, na pewne choroby pracuje się całe życie, więc warto biegać.
Tak.
Coś więcej powiesz? Dlaczego?
Ponieważ sami decydujemy o swoim ciele, o tym, jak się czujemy, o tym, co będziemy robili za paręnaście, parędziesiąt lat. Czy będziemy siedzieć na kanapie, nie będziemy w stanie wstać, czy jednak pomimo wszystkiego będziemy w stanie przyjść tutaj na Jasne Błonia i pokonać dziesięć lub dwadzieścia jeden kilometrów.
E, tak, świadomy.
Myślę, że tak. Wiele od nas zależy. Od tego, jaki tryb życia prowadzimy, zdrowy, od tego, jak się odżywiamy, czy wykonujemy jakąś aktywność fizyczną. Także jak najbardziej uważam, że dużo zależy od nas i od naszych wyborów.
Podpowiedź dla kogoś, kto chce zacząć i ma problem z tym pierwszym krokiem?
Zapraszamy do fizjobiegaczy. Tam na pewno przekonamy wszystkich. Zaczynamy od początku, nie, nie zaczynamy od dziesięciu do piętnastu kilometrów. Każdy da radę.
Każdy ma w sobie siłę, by zadbać o zdrowie. W Balticmed pokazujemy, jak zrobić pierwszy krok i każdy kolejny. Dołącz do nas i obserwuj nasz profil.